Nie wiem, nie zmieniam kontentu tam, nie wiem, od iluś lat, no ale ja nie chcę robić takich rzeczy pod hasiano, content, zasięgi czy coś. Ja na przykład lubię na przykład wziąć takiego liska i na przykład wziąć i mu wypier... O. Nie, i to jest super, ja lubię tak. O, ale... Random, face to face.
Random! Face to face.
O, dostałem Cheetaha i to jeszcze swojego, które mam przerobić, a jest nieprzerobiony jednak.
Będę czwarty. Też mam Cheetaha. Ja mam przerobionego i go nie dostałem przerobionego, więc...
Dostałem zielone coś.
A. <laughs> Dostałem zielony.
No. Zielone, zielone.
Zielone.
Robię sobie zielone.
Ty nie ma... Ty masz to przerobione, stary.
To jest Cheetah. Cheetah Classic. Mam to przerobione, a to nie jest przerobione.
Ja mam Cheetaha Classica, stary, i ty masz to przerobione.
A ja co mam?
Możesz mieć to przerobione. Patrz, ja ci nie dojeżdżam, mamy...
Nie mam, bo ja wiem, jakie mam przerobione, bo na spoconych wyścigach Jodsonka.
Ale ja mam Cheetaha Classica i ci nie dojeżdżam, patrz! Nie mogę cię dogonić!
Bo ja się boost, ja, ja mam pęda od nich ciągle.
Bambusa w dupie masz, a nie pęda!
<laughs>
O.
Wysłałem liska, proszę, proszę.
Nie, nie, tak, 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 wysrałeś, no.
Tak. Tak.
Ale tak, nie no, muszę kudosy za, kudosy za to, co się właśnie wydarzyło, Paksik.
No nie wierzę.
Co zrobiłeś?
Dziękuję. Jeszcze chciałem, jeszcze ten.
Kudosy, kudosy.
Kutasy mu daje za to, co zrobiłem.
Kudosy, debilu, co ty pracujesz w korpo i nie wiesz, co to?
Nie. Yy, nie, nie słucham tej pani na Twitchu, ale właśnie Xayoo dodał yy, wiadomość na jej czacie. No to już wiadomo, skąd brak donate'ów. <laughs> Więc nie wiem, co ona gada.
<laughs>
No i co ty robisz? Masz ty godność człowieka w ogóle?
O! Xtentacion też tam się odzywa.
O chuj.
No to, słuchaj, no to co, no zrobiła se średnią widzów, ludzie przyjdą, teraz będą ją,
Ale to mają suby u
Ale no na jeden
teraz,
niej, tak?
dzień, nie?
teraz będą ją dosłownie na każdej, no tak, tak,
Bo jest czat tylko dla subów. Więc muszę jej dać jej suba.
No tak, ale... No dobra, no ale to jednorazowy sub to wiesz, zerowy za, zarobek.
no tak, no dla, dla takiego, to co, to, to co z tego? No co, no przyjdą i teraz będzie, teraz zrobię średnia i podrośnie do setki, ee, i co chwilę będzie przychodził jakiś hejter, który będzie pisał coś bardzo niemiłego, bardzo nieokrzesanego i ona będzie robić z siebie ofiarkę i mówić, ojej, Kuba, jestem taka biedna, mam samych hejterów.
No w sumie dla niej
Lisek!
bardzo nieuczesanego.
To!
O, już nie jest tylko dla subów.
Jajco.
No tak myślę.
Wyłączyła. Już jest dla wszystkich. Zobaczmy, co tam się dzieje.
Mhm.
Pierdol się. O, dobra, lecimy. <laughs> Si. Dobra, nie będę czytał dalej.
Dobra. Uratowany.
Ale poszło teraz. O Jezus, to jakby się jakaś fala wylała tsunami. Cudownie to oglądać.
Tak? Kurde, no ja nie mogę, jak nagrywam, to by było pewnie...
Mhm.
No.
A.
Ja mam wszystko wyciszone, nie? Tylko mam ten.
Ale no co, co mam powiedzieć?
Na drugim monitorku.
No, no pani Inspirawka, no...
W ogóle jeszcze mam tak, że nie mogę teraz przełączyć się na tamtą monitor, bo gram. I mam jakby... Nie widzę jej w ogóle, bo jestem tak zaskrolowany, że widzę sam czat.
<laughs> No co, no pani Inspirawka odwaliła manianę, pierdoli głupoty, oby właśnie...
<laughs> Nie wiem. Czytam czat. Ja nie mogę się wypowiadać, bo nie czytałem jeszcze tego posta i nie widziałem jej
A, wiem skąd
E, ja czytałem.
wypowiedzi, więc...
mają suby.
Ale ufam y, Shepardowi.
No.
No odjebała, no.
Widzowie dawali suby streamerom, żeby streamerzy mogli się wypowiedzieć.
A, no to, no to tak, no to...
Nie no tak, no serio, no jakby P R-owo to jest strzał w stopę, strzał w kolano.
O, znowu jest dla subów.
Jakby, nie wiem, ja osobiście jak robię z takich rzeczy kurna w internecie, jak to, że robię G T A, nie to, że jestem teraz jakimś, nie wiem, Jezusem czy coś, ale...
Dajcie donaty Shepardowi, co? Bo on nawet nie może na wakacje pojechać.
Nie, ale właśnie fajne jest to, fajne jest to, że ja se gram z wami, fajne jest to, że sobie to jest robię codziennie, ja to lubię robić, tam miałem jakieś pieniążki za to małe i ja to lubię, no.
Weźcie, no. Ja tam lubisz robić. Dla pieniędzy wszystko.
No lubię robić, no nie, no stary.
Dla pieniędzy.
Jakbym to miał robić dla pieniędzy, to jak Inspirawka powiedziałbym, ograniczam teraz filmy, teraz będzie to nawet co drugi dzień będzie film, a może potem raz na tydzień, bo kto w wieku trzydziestu lat, kto w wieku trzydziestu lat ma, y, gra, ma tyle czasu do poświęcenia?
Poor money. Włącz jeszcze tą. Yy, wsparcie jeszcze włącz.
No nie wiem, może kurwa hobby? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może, może, nie wiem. Ale to, ale to pewnie ja głupi jestem, bo nie patrzę na to, żeby pieniężyć takie rzeczy, więc wiadomo.
Może być.
Ty kurw! Ty inspiracja!
<laughs>
<laughs>
Ola mnie przeleciała.
Tak.
Mm.
Żartuję, no takie żarciki, żeby, kurde, <laughs> kurde, nie wiem, czy ja tego nie będę musiał wyciąć.
Nie no, co ty.
Nie, no nie, żebyś tam, kurde,
Nie no. Weź.
jeszcze będzie chciała to spieniężyć, co wtedy?
To prawda.
<laughs>
Kto to jedzie? Lisek jechał. Jedzie dalej, super.
Wyskakiwuj, wyskakiwuj, wyskakiwuj. Dobrze, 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 dziękuję, dziękuję.
Oglądaliście Beast Gamesy?
Nie.
Nie.
<laughs> No i nie mamy o czym gadać.
No już nie mamy o czym gadać.
Nie mamy.
Jak tam pogoda w Gdyni? Bo...
Dobrze, dzisiaj było słoneczko. osiem stopni.
Ej. No. Ej, dobra, ale jak jest trochę teraz temat na wokandzie, nie?
No fajnie.
No bo w zasadzie...
Wakanda forever! To nie o to chodziło, wiem, ale tak mi się skojarzyło.
No ale w zasadzie, tak szczerze, nie? Jak na przykład twoje życie streamerskie, albo nawet youtuberskie polega dosłownie na tym, że sobie siadasz, klikasz w komputer, czasami coś tam popierdolisz jakieś głodne kocopoły i na przykład wdupcysz się wolę, ona cię teraz goni i totalnie nic nie zrobiła, <laughs> haha, fujara.
No. No.
I jakby to... Jak, co, co więcej można? W sensie to, że ona jakby... Dlaczego ktoś miałby więcej dawać, oprócz tego, że się po prostu lubi, nie?
Ja nie wiem, mi się wydaje, że taki temat wraca jak bumerang co chwileczkę.
Jakby...
<laughs> Ksajo jej przelał tysiąc i napisał na rozwój przez U. To nie, rozwój się tak pisze.
Ja pierdolę, naprawdę?
Naprawdę tak zrobił? Jak tak naprawdę zrobił?
Tak.
Przez U jakie U?
To jeszcze bardziej go nie szanuję. Już go nie szanowałem dawno, a teraz jeszcze bardziej.
Rozwój przez U otwarte.
Rozwój się pisze przez
Nawet zacząłem go troszeczkę lubić przez...
Co?
Yy...
Bitą śmietankę?
U zamknięte się pisze.
Nie.
A, to specjalnie napisał na rozwój.
O Boże, to było specjalnie. Na pewno.
No tak, no ja mówię, że specjalnie napisał.
Ale Lisek myślał, że
Yy...
Nie, ja
ten.
Zacząłem go lubić przez co? A, przez jak to, przez jak z Rybsonem.
pomyślałem, że ja.
Co tu?
Pojechał do Korei? No to?
Nie, do Korei to tam dupa. Yy, rozwalili tych ludzi tam w tym turnieju.
A, wiem, wygrał! Tak, no. Tak, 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 no.
W ogóle to było takie śmieszne. Nie wiem, czy wy to oglądaliście.
<clears throat> Ja tylko widziałem.
Ty, Shepard, nie śledzisz Lola, ale ja ci tylko skrócę.
Jest sobie jakby powiedzmy, nie wiem, no powiedzmy Mistrzostwa Polski, nie? W Lola.
No.
I oni sobie stworzyli drużynę, nie wiem tam, no dajmy na to, nie, nawet trzy miesiące przed tym turniejem, nie?
No.
No i doszli do finału, to już jest, to, to już pokazuje poziom sceny Lola jakby w Polsce, nie?
W Polsce, no, no.
Że tworzysz sobie drużynę x czasu przed finałem, tak, i dochodzisz do finału, no i tam jesteś w finale i, i typ z przeciwnej drużyny, który jest tam top jeden drużyna w Polsce, mówi, uuu, ale ich rozwalimy, uuu, uuu, ale będzie pogrom.
Randomowo, no. <clears throat> No.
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 No i jest, i dostają wpierdol, nie? <laughs> I drużyna, która ma tam trzy miesiące, wygrywa całą scenę polską.
<laughs>
No przecież to jest, to jest żałosne.
A, tak, słyszałem, no tak, tak.
To jest tak żałosne. No i po tym zacząłem lubić Xayoo, bo on tam nawet na tym filmiku, no już nie było J D, nie było innych tam zagrywek dla gimbusów.
Znaczy wy...
Mówię, no dobra, może dorósł.
Zrobiłam ci coś?
No ale teraz to miało
Nie.
Jak to nie?
być.
No tak to. No ale... Nie, znaczy no...
No, niby beka, ale no nie wiem, beka, ale ona tysiaka ma już, nie?
Znaczy... No, no tak, no tak, no tak, no.
Bez pokazywania stópek.
Znaczy, no nie wiem, szczerze powiedziawszy, no mówię, no stanie się to, co mi się wydaje, co się było.
No nie wierzę.
Jezus, jak się nazywa ta taka streamerka?
Nie mogłeś przejechać obok?
No, wyje...
E, Lady Croft?
Ja w locie byłem,
Jakaś...
Lady Croft?
przecież nic nie mogłem zrobić.
No ale
Czy
Ja nie wiem.
wyjechałeś nim też, tydzień widziałam.
jakaś Lara Croft? Ja pamiętam, że ona miała tak strasznie długiego, przedłużanego.
A to jest Polka, nie?
Tak, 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 Polka. Miała tak strasznie dużego, długiego, przedłużanego, coś tam było.
Mm. That's what she said. O, dwóch! Dwóch! To ta Liska.
Tak, Ole wywali, tak, Ole.
Ładnie Lisek. Szanuję.
Ta dwójeczka.
Ale się podziało, Ola, co?
No.
<laughs> Jezus, nie pamiętam jak ona się, jakaś Lady Croft, coś tam. No i pamiętam, znaczy, bo ludzie generalnie mają problem z tym czasami, że jakby myślą, że jak na przykład wypowiada, ktoś wypowiada swoje zdanie, no to mają do tego prawo.
Chyba nie kojarzę. No ale nieważne.
I mają rację, tylko błąd polega poznawczy na tym, że nie liczą się z tym, że jak mówią to publicznie, to ktoś też może skomentować to, co ktoś skomentował. A ja tam widziałem, że ona tam się dość mocno, ona tam się pultała w tych komentarzach u niektórych streamerów, jak oni się wypowiadali, na przykład u Slayproxa.
To prawda.
Co to, to, co wam wysyłałem, no to tam, no to odkleja tam była taka, no konkretna, nie? Jakby ja to wszystko potrzebuję tego na ten, ja potrzebuję tego na korzystanie z życia tego, tych wszystkich streamów, a wy mi nie dajecie, a możecie.
Ale czekaj, czekaj, bo ja...
Ja wiem, że jesteście w stanie dać. No to...
Jezus, jakie pieprzenie.
No tak, no, no bo wiecie, że ja się lubię saunować, tak? A za tysiąc złotych dodatkowe miesięcznie to mi nie starcza przy kredycie. I ja miałem takie, Boże święty, witam, dzień dobry, <laughs> dzień dobry, witam w dorosłym życiu.
To sobie, nie wiem, Medicover kup Sport albo...
A tak często się tam mówi o trzydziestu jeden latach i tak dalej.
No nie mogę, no przecież co to jest?
Chcę podróżować, chcę wziąć ślub w tym roku, no a nie mogę.
O, o żabę.
Well, no cóż, to może faktycznie trzeba wziąć drugi etat, jak się bardzo chce robić takie rzeczy albo coś.
Tak bywa.
Jakby, no nie wiem.
Nie, won.
Albo...
No jelo.
O nie, wypadłem, muszę zmienić samochód, jak mi źle.
No nie, najgorzej.
O, Ola, w ogóle nie patrzyłem na monitor z G T A, naprawdę. Patrzyłem, co się dzieje na Twitchu i we mnie wjechałeś.
Przecież ja żabę miałem, no to przecież...
Ola przeżyła?
Tak, tak.
Szkoda. Oczywiście się w G T A czy.
Jak jestem dziesięć punktów w plecy.
Bardzo chce mi się siku. Skończmy ten wyścig. A, bo gdzie jest butelka?
Ty dziw. <laughs> Nie bądź jak streamer, co? Ej, ej, ej.
A nie, dajcie tysiąc, co?
No, bliczka cię tam zaraz puszczę, no.
Ja lubię ten, lubię saunowanie, ale tylko przed morsowaniem.
Dyszkę. Mhm.
Inaczej nie lubię sauny.
Dobra, nie trafiłaś, pozdro.
Co teraz mam począć?
<laughs>
A wiecie, jakie drogie jest wykupienie ten? Dostępu prywatnego do morza? Ja nie będę chodził jak plepsy do morza, gdzie inni chodzą.
O, słuchaj, ale to musisz zacząć streamować, pamiętaj, jeden ka za miesiąc to jest za mało, żebyś ty tyle czasu na to poświęcał na swoje hobby, rozumiesz?
Szanujmy się. Dobra.
Nie możesz.
Dobra.
N- nie wolno tak. Jak ty jesteś dziesięć punktów do tyłu, debil, jak jesteś pierwszy? Co ty gadasz w ogóle?
Ja nie powiedziałem, że jestem dziesięć do tyłu punktów.
To Lisek mówił.
A, przepraszam.
Ja mówiłem.
A, no to zwracam honor, ale tak jesteś debilem, jakby to się akurat nie zmienia.
Ej, ale mam honor. Debil, ale z honorem.
No, no, no dobra, masz na pewno więcej...
O, wiecie, że miałem formułkę i wiecie, na co mi się zmieniło? Na formułkę.
No.
Na pewno masz więcej honoru niż pewna streamerka, to jest pewne.
<laughs> O to nie trudno.
To jest, to z tego jest... No to akurat nie trudno.
Siedzi z Kasik, z Kasik rozmawia.
O.
<laughs> Na tym speaku.
O, a znaczy ona akurat... A, dobra.
No ale wybraliśmy tą samą stronę, co, Shepard?
Kurde, no.
A ty wypadłeś, a ja nie.
No, a dobra, to tam się nie będę wypowiadał akurat.
Nie wypowiadaj, bo wiesz, jesteś publiczny.
O Kasik to. Nie, nawet nie, tylko...
Jak szalet. <laughs>
<laughs> Prawda, kurde.
Ja znowu nie wypadłem jak coś.
Nie, no nie, no nie, no nie. A chciałem.
Zeszczam się, naprawdę się zeszczam. No muszę odpuścić to pierwsze miejsce, bo musi tam. Jeszcze tu jest tak śmiesznie, że mój...
Ale, ale śmiesznie. Widzowie. Właśnie widzowie, także pamiętajcie, bo ja wiem, widzowie pamiętajcie, bo ja wiem, że wy, każdy z was może przynajmniej po dyszce, jakby tutaj każdy z
Dobra, widzowie, idę siku. Sorry, muszę.
Tak.
was, tych osób, które tutaj to ogląda, zwróciła się po dyszce, mi by się zmieniło życie. Totalnie. To był oczywiście żart, jakby przyznacie sobie, nie wiem, to na kebaba albo na cokolwiek innego, <laughs> jakby...
Teraz dysz, kebab za dyszkę, oj, średnio, średnio.
Co? No w sumie racja, ale to tak... No ale no to jak macie dyszkę, to jeszcze...
To dołóżcie drugą dyszkę, dyszkę i kupcie sobie kebaba.
To jest... I dobrego kebaba wtedy, ale takiego, wiesz, takiego kebaba spod mostu, to czternaście idzie kupić. Kurwa, myślałem, że cię... O, ty, paki fart. <laughs> To była platforma.
Ja już cię nie dobijałam.
Nie. Dziękuję, łaskawa pani.
Proszę bardzo.
O, o, zaszczyconym jestem teraz.
Proszę bardzo.
Kopnięty wręcz bardzo mocno.
Cieszę się.
Mhm.
Cieszę się.
Co cię kapnęło?
Mhm. Zaszczyt. <laughs> Nope.
O, no ale no to wiesz, no co?
Nope.
No to są osoby, które uważają generalnie, że są uprzywilejowane do czegokolwiek. Że są, że mają przywilej do czyichś pieniędzy.
Ej, ale ci ludzie... Ale ci ludzie są już...
Ja, to, to, nie, to, to nie jest, wiesz, yy, wyjście gdzieś na faktycznie, wiesz, na jakiś typu stand-up czy coś, tak?
No.
Gdzie
No.
<laughs>
oprócz y, kosztów takich zarobienia, tak? Masz jeszcze koszty wynajmu sali i różnych innych rzeczy, tak?
No tak, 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 ale wiesz, o co chodzi? No Ola, mi chodzi o to też, że tak naprawdę ci ludzie są już w uprzywilejowanej pozycji. Ja się czuję zajebiście uprzywilejowany, że ja sobie robię YouTube'a jakiegoś tam i coś z tego mam. To jest jakby totalnie koks i tak bym to robił pewnie. Jak miał nawet dwadzieścia wyświetleń, czy tam dwieście, czy nawet nie wiem, już pewnie już blisko do dwustu.
No dlatego wiesz, no...
<laughs> Ale ja to lubię robić, nie?
Ja...
Więc jakby fajne to jest, nie? A jakby i to, że coś mam z tego, to jest uprzywilejowana pozycja, a to, że jakby, nie wiem, nie zmieniam kontentu tam, nie wiem, od iluś lat, no ale ja nie chcę robić takich rzeczy pod hasiano, content, zasięgi czy coś. Ja na przykład lubię na przykład wziąć takiego liska i na przykład wziąć i mu wypierdolić. O. Nie? I to jest super, ja lubię tak. O, o. No i to jest super, nie?
No i to jest super, no.
Jakby... No. Co lisa mi o! Co ty robisz?
A ty robisz, też tak robisz!
No właśnie, no i to są rzeczy, nie? Jakby jest grupa stałych widzów, za niedługo też się zaczną streamki, też jakaś tam pewnie ktoś wróci, kto był na streamkach i super będzie. Pewnie będzie, nie wiem, tych pięciu, dziesięciu widzów i też będzie zajebiście.
Za to, co robisz, to oby nikt.
<laughs> O, no właśnie.
Kiedy G T A z widzami?
No, no będzie na pewno, jak się wróci do streamków. Najpierw, to moja droga, to ci wezmę i wydupcę. Okej, nie, nawet nie muszę, okej. No widzisz, no i właśnie, i tak się robi.
Tak się robi content.
<clears throat> I to lubię, to lubię robić, nie? <laughs> No jakby to jest super.
Gdybym miał powiedzieć, co w życiu...
No tak. A
Shepard, jak to jest być youtuberem, dobrze?
bardzo dobrze, bardzo dobrze. Możesz robić w zasadzie...
No ale on tak długo sikał, że aż go rozwaliło.
Pax opuszcza grę.
No, ta. No, że możemy się śmiać też z takich rzeczy. Nie? No, no nie wiem, w sensie to, to, to tak trochę wygląda, ja mówię tak strasznie teraz populistycznie, może jakiś populizm uprawiam, ale naprawdę tak jest.
Ale wiesz, no ja, ja też uważam, yy, a ostatnio się spotkałam z zupełnie inną opinią na ten temat, że ja w swoim zawodzie jestem uprzywilejowana.
E, wytyfy, dlaczego już mnie wyrzuciło?
No bo, bo stary, ty, ty co ty...
No jak ty sikasz pięćdziesiąt minut,
Stary, ty sikasz, jak ja dwóje robię, co ty w ogóle robisz tam słowem reprezentujesz, ty?
Chłopie, wiesz ile ja naprawdę miałem tego w pęcherzu?
No.
To się lało i lało i lało.
no to przestajesz w połowie, idziesz się ruszyć i wracasz, tak?
No właśnie.
Przecież już mam całą miskę nalaną, już mówię i mam na mycie rano i wieczorem.
Trzymasz. No.
No ale nie miałeś jeszcze butelek pełnych, żeby mieć czym zapijać.
Nie, już potem zacząłem do gardła wlewać.
Czekaj, bo tu w sumie temat jest o tym, że Paksik, że jesteś uprzywilejowany pracując w I T.
Ja jestem uprzywilejowany?
Oho.
No, tak Ola mówi.
Ola jest, bo jest kobietą.
<laughs> Nie, się...
To nie jest żart. Wiesz co robił? Skurwysyn i nagrywki sobie jeszcze trwają, czy nie?
No, co ty? No
Bo nie wiem.
Tak.
tak! No to...
A.
<laughs>
No co tam, Pax, opowiedz.
No nie, no jak byłem na studiach, jak, jak byłem na studiach, to
No i teraz tego nie będzie. <laughs>
No.
yy, były te staże i z facetów dostawał się prawie nikt, a z typiar każdy, bo mieli prakty-, znaczy tą, jak to się, politykę firmy, żeby mieć pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
No.
pięćdziesiąt procent typiar i pięćdziesiąt procent typów.
Hmm.
A wiadomo, że typiar jest mniej na kierunkach I T, więc typiara sobie szła, hello, chcę pracować. O, super, huhu, super.
<laughs>
No jak tak wybrali, a jakby mieli same kobiety, to by samych facetów przyjmowali, no.
Ty przed, hello, chcę pracować. Wypinaj się, wypinaj się. Jak jesteś ciasny, to okej. Jak jesteś szeroki, to nie.
Co? Pan... Pan...
Mogę dołączyć do was? Bo, bo do to już wiem, że nie mogę dołączyć.
Teraz to nie wiem. <laughs> Ej, to ja mam tą, mam, mam pomysł, żeby tą wypowiedź po prostu zrobić w taki sposób, <laughs> że wytnę po prostu tylko nazwę tej firmy i dalej będzie jakby można już wtedy.
Ale nie, w sensie...
Tak.
A będzie git.
A zapomniałem, że firm nie można.
Słuchaj, jakby nie.
Przepraszam, dawno nie nagrywaliśmy.
Słuchaj, jakby kiedyś przyszła ta firma, jak już kiedyś będę tym wielkim youtuberem i streamerem, jak inspirująca jedna streamerka, kurde, no,
No tak, rozumiem. Jak Inspired jest taki, no.
Hmm.
no to to mogą przyjść, zaproponować tysiąc na miesiąc, ja wtedy powiem za mało. Bli <laughs> bliczkiem coś tydzień więcej.
Łe! <laughs>
No,
Yy... A dlaczego jestem uprzywilejowany w I T?
coś zacząłeś mówić. No właśnie, bo zacząłeś mówić, ale...
Bo, bo może źle powiedziałem, że nie jestem, może jestem.
No bo generalnie siedzisz sobie przed kompem osiem godzin za jakieś nieludzkie pieniądze, e, jeśli jesteś dobry w tym, co, to, co robisz, tak?
Mhm.
Mhm. I generalnie, no to przecież zwróć uwagę, że rozumiem rozwój I T, to, że to jest potrzebne, technologia jest potrzebna aktualnie, ale w takim sensu stricte to nie jest zawód ratujący życie, tak? Pielęgniarki, lekarze i tak dalej.
A, czyli, czyli tylko pielęgniarki, lekarze, strażacy, policjanci powinni dużo zarabiać, a reszta powinni
Mhm. Mhm.
Nie, ale jakby
ledwo od miesiąca do miesiąca.
I partnership specialist.
nie, nie do końca rozumiesz, nie do końca rozumiesz, o co mi chodzi w takim razie.
Hm.
No, możliwe.
Ej, dobra, ale ja ci przerwę, bo ja mam jedną rzecz, którą chcę powiedzieć.
No.
Tak, w tym sensie się zgodzę, że to w jakiś sposób jest to uprzywilejowane w tym kontekście, że jest to wygodna praca, ale dalej to jest twoja praca, jakby ty nie robisz tego stricte, wiesz, jakby...
Tak, ale ja, ja nie, ja nie, nie robię z tego, wiesz, że ja siedzę osiem godzin przed komputerem i ja po prostu tutaj siedzę i, i nic nie robię, bo to nie o to chodzi. Ja...
A to ja.
<laughs>
Hmm. Przywileje.
Jakby chodzi o to, że no właśnie, przywilej.
Że to jest w stosunku do ciężkości, owszem, to jest praca umysłowa, ale uważam, że na przykład praca pielęgniarki czy kogokolwiek jest dużo cięższa.
No tak, no tak.
No oczywiście, że tak, ale to nie, nie, nie robi, że ja jestem uprzywilejowany.
Ale dlaczego ty masz mniej zarabiać? Dlatego, że to niech one więcej zarabiają, a nie ty mniej. Jakby czemu masz taki sposób? No nie wiem, jakby dziwna to jest logika, specjalnie nie skończyłem.
Elo.
Generalnie to był bardzo inspirujący face to face. Nie, bardzo, bardzo, bardzo.
Bardzo inspirujące.
Told me the world is gonna roll me. I ain't Sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.